Święta Zmartwychwstania Pańskiego to święta nadziei. Mroki krzyża ustąpiły, śmierć została pokonana, grób jest pusty. Kochani moi, w tę wielką noc Pan zmartwychwstaje dla nas. W tym świętym czasie i my możemy Go na nowo spotkać. Możemy rozpoznać Jego chwalebne rany. Możemy napełnić serca nadzieją. Droga do Emaus, którą przedstawia ewangelista Łukasz, to obraz naszego życia i naszych zmagań. Po śmierci Jezusa uczniowie szli do Emaus w poczuciu porażki i rozczarowania. I nam może przydarzyć się podobna pokusa, by myśleć, że do porażki należy ostatnie słowo. I my możemy zamknąć się w smutku i beznadziei z powodu własnej słabości i ułomności, z powodu osamotnienia i niezrozumienia, doświadczając lęków czy kryzysu wiary. Drodzy moi, właśnie w tych wszystkich sytuacjach zmartwychwstały Pan wychodzi nam naprzeciw. Życzę, by spotkanie ze zmartwychwstałym stało się udziałem każdej i każdego z nas. On żyje i jest z Tobą. On jest naszą nadzieją. On żyje i chce, abyś żył. To dzięki Niemu kryzys może stać się szansą, a pustkę może wypełnić nadzieja, która wszystko przetrzyma i która zawieść nie może. Jakże trudno jest żyć bez nadziei. Dlatego potrzebujemy, by Pan zmartwychwstał w naszych pozrywanych relacjach, w tym wszystkim, co napełnia nas dziś zgorzknieniem i smutkiem, by zmartwychwstał w naszych ranach po doznanych krzywdach, w surowych osądach. Potrzebujemy, by Pan odsunął ciężki kamień wzajemnych uprzedzeń, dystansu, a nierzadko nienawiści. Potrzebujemy, by tchnął życie do wypowiadanych przez nas słów, które często zamiast budzić nadzieję, odbierają ją. Zamiast dawać życie, trzymają nas w grobie zniechęcenia i zamknięcia w sobie. Potrzebujemy, by dobra nowina o zmartwychwstałym uzdrowiła nas z lęku i niepewności o jutro, by odwróciła logikę wojny i niszczenia ludzkiego życia, by podźwignęła nasze zbolałe serca, wlała w nie pokój i nadzieję. Kochani, na drodze do Emaus Jezus dyskretnie pojawia się, by iść razem i towarzyszyć zrezygnowanym uczniom. Uczy nas, w jaki sposób my możemy dawać nadzieję tym, którzy utracili sens w życiu, którzy zagubieni idą w niewłaściwym kierunku. On chce, byśmy byli pielgrzymami nadziei, byśmy z nadzieją towarzyszyli innym w drodze.
Wyjdźmy zatem z Chrystusem do drugiego człowieka. Pozwólmy, by On prawdziwie zmartwychwstał w ludzkich sercach i odrodził je na nowo. Nie lękajmy się Go przyjąć do naszych serc, rodzin, domów, wspólnot. Powstań więc z martwych, a zajaśnieje Ci Chrystus. On jest naszym życiem, On jest naszą nadzieją, On jest nadzieją każdego człowieka. Błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.